Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Gary Neville ostro o Robercie Lewandowskim. Czy ten gość naprawdę jest tak dobry jak najlepsi napastnicy? Arkadiusz Milik znalazł się na celowniku Fiorentiny. Czy wygryzie Krzysztofa Piątka? Christian Eriksen przygotowuje się w Ajaxie Amsterdam do wielkiego powrotu do Premier League. Oraz Juventus, który wyłoży ogromne pieniądze za Vlahovicia. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, aby dzisiejszy odcinek powędrował do jak największego grona osób. Osobom, które już mnie subskrybują oraz regularnie łapkują moje filmy, serdecznie za to dziękuję. A teraz ja już nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Szukasz darmowych i sprawdzonych typów bukmacherskich na najbliższe mecze? Jeśli tak, to koniecznie zajrzyj na grupę Facebook oraz kanał YouTube Obstawiamy. Typerzy codziennie publikują tam swoje kupony i analizy. Wszelkie linki znajdziecie w opisie oraz oczywiście w przypiętym komentarzu. Przyszłość polskich piłkarzy zawsze wzbudza duże zainteresowanie polskich kibiców, czyli de facto nas, i nie ma co się temu dziwić. W końcu ten aspekt ma duży wpływ na ich późniejszą grę w kadrze Polski. Z tego też powodu musimy poruszyć temat Arkadiusza Milika i jego najbliższej przyszłości. Obecnie Polak jest zawodnikiem Olympique Marsylii. Warto jednak zaznaczyć, że wbrew pozorom nie jest on ich oficjalnym zawodnikiem, a został wypożyczony do końca czerwca tego roku. Pierwsza połowa 2021 roku we Francji była w wykonaniu Milika wręcz idealna. 27-latek, mimo że przez 4 miesiące nie zagrał ani jednego spotkania w Napoli z powodu konfliktu z prezesem klubu, niemal od razu po zmianie barw zaczął wpisywać się na listę strzelców. Ten sezon nie jest jednak dla niego najlepszy, jeśli uwzględnimy stricte Ligę Francuską, w której zdobył tylko jedną bramkę. Polski napastnik miał jednak okazję, by zdobyć przynajmniej kilka trafień, bowiem łącznie spędził na ligowych boiskach 700 minut. W Lidze Europy dla przykładu w przeciągu 350 minut zdobył 4 bramki, natomiast w Coupe de France po jedynie 180 minutach też aż 4 razy pokonywał golkiperów. Marsylia wydaje się być zmieszana, ponieważ z jednej strony Milik wciąż zdobywa bramki, a z drugiej strony robi to najczęściej w pucharach zamiast w lidze. Niewykluczone, że Francuzi nie zdecydują się go wykupić za 9 milionów w letnim oknie transferowym, bądź sam piłkarz odmówi podpisania kontraktu. Tym bardziej, że jest on obserwowany przez Juventus. Na temat jednak przenosin do Turynu wypowiedziałem się już w jednym z poprzednich materiałów, gdzie też powiedziałem, iż uważam, że byłby to nie najlepszy ruch. Polak może jednak wrócić do Serie A, tym bardziej, że interesuje się nim Fiorentina. Zespół, który ostatnio wypożyczył Krzysztofa Piątka z opcją wykupu za 15 milionów euro, nie jest pewny co do El Pistolero, który miał tylko jeden wyjątkowy udany sezon w tym kraju. Milik natomiast grał w nim bardziej bądź mniej regularnie przez blisko 4 lata, jeśli odliczymy przerwy spowodowane kontuzjami i konfliktem piłkarza. Latem Fiorentinę opuści ich największy snajper Dusan Vlahović, a Arek mógłby okazać się gwarantem goli, w przeciwieństwie do Piątka.
27-latek może być jednak niezainteresowany tym ruchem transferowym, tym bardziej, że w 2020 roku chciał on odejść z Napoli, nie ze względu na pieniądze, a zrobienie kolejnego kroku do przodu w karierze. Piszcie w komentarzach, czy według Was Arkadiusz Milik w Fiorentinie to dobry, czy może jednak zły pomysł. Euro 2020 zaserwowało nam wiele emocji, zarówno tych pozytywnych, jak i niestety negatywnych. Najbardziej przerażające wydarzenie miało miejsce zaraz na początku turnieju, gdy Dania mierzyła się z Finlandią, a na murawę niespodziewanie upadł Christian Eriksen. Duńczyk był reanimowany przez 20 minut, a jak twierdzą medycy, przez kilka minut nie okazywał żadnych oznak życia. Na całe szczęście historia zakończyła się happy endem, a 29-latek przeszedł operację, podczas której wszczepiono mu kardiowerter, który ma za zadanie przerwać potencjalnie groźną dla życia arytmię. Prawo we Włoszech zabrania piłkarzom na grę z takim urządzeniem, dlatego Eriksen był zmuszony rozwiązać kontrakt z Interem Mediolan, co stało się pod koniec grudnia zeszłego roku, za porozumieniem stron. Teraz światowe źródła podały, że piłkarz trenuje z młodzieżówką Ajaxu Amsterdam, jednak prawdopodobnie nie zostanie on piłkarzem pierwszej drużyny, jak twierdziły wcześniej media. Jego były klub ma mu po prostu pomóc w powrocie do formy, o czym wypowiedział się sam duński pomocnik. Jestem szczęśliwy, że mogę tu być. Znam ludzi pracujących w Ajaxie, to dla mnie powrót do domu. Spędziłem tu sporo czasu. Mogę korzystać ze wszystkich obiektów, a treningi z Young Ajax pozwalają mi na uczestnictwo w zajęciach grupowych na wysokim poziomie. W tym momencie nie mógłbym być w lepszym miejscu. Chcę jak najszybciej wrócić do formy, aby w nowym klubie móc od razu pokazać się z jak najlepszej strony. Co do jego przyszłego pracodawcy, dużo mówi się o beniaminku Premier League Brentford, które ma być najbardziej zainteresowane zakontraktowaniem Eriksena. Wiele osób się obawia, że przenosiny do Anglii, w której poziom gry jest na bardzo wysokim poziomie, nie jest dobrą opcją i faktycznie można mieć co do tego obawy. Pewne jest jednak, że najwcześniej Christian wróci na murawę w przyszłym sezonie, a do tego czasu mogą się pojawić inne zainteresowane duńskim piłkarzem kluby. To, że piłkarze po swojej karierze często wybierają pracę w telewizji jako eksperci sportowi, wiemy nie od dziś. Problem polega jednak na tym, że nie każdy powinien taką drogę wybrać, czego świetnym przykładem jest Tomasz Hajto, który w przeszłości grał chociażby w Schalke. W Anglii również ostatnio doszło do sytuacji, która wywołała niemałe kontrowersje. W popularnej telewizji Sky Sport były piłkarz Manchester United Gary Neville przedstawił najlepszą jedenastkę 2021 roku w jego opinii, w której zabrakło Roberta Lewandowskiego. Z jednej strony można było powiedzieć, że miał do tego prawo, jednak jest to również świadectwem jego arogancji do dokonań Polaka, a gwoździem do trumny okazała się jego wypowiedź o takiej oto treści. Nie można nie lubić Roberta Lewandowskiego, ale kiedy grałem przeciwko niemu, nie zrobił wiele dla Polski. Wtedy sobie myślałem, czy ten gość naprawdę jest tak dobry jak najlepsi napastnicy, choćby Luis Suarez? Anglik nawiązał do sytuacji sprzed około 10 lat, co już jest totalnym absurdem. Robert Lewandowski już 6 lat temu był zawodnikiem na znacznie niższym poziomie niż obecnie. Po przekroczeniu magicznej trzydziestki Lewy wszedł na zupełnie nowy pułap, a statystyki z ostatnich lat świetnie to pokazują.
W 2019, 2020 oraz 2021 roku Robert zdobył kolejno 55, 47 i 69 bramek, co daje średnio na rok na przestrzeni tych lat po 57 trafień. Neville, mówiąc krótko, się ośmieszył, pokazując, że jako w przeszłości klasowy piłkarz wcale nie zna się tak dobrze na piłce, jak można byłoby sądzić. Umieścił natomiast w swojej jedenastce Erlinga Haalanda, argumentując swój wybór w następujący sposób. Erling Haaland jest wszystkim, co chce widzieć u środkowego napastnika. Oczywiście Lewandowski jest może bardziej inteligentny, to też fantastyczny napastnik. Oprócz Haalanda w jego jedenastce znaleźli się tacy zawodnicy jak Mohamed Salah, Kylian Mbappé czy nawet Kimmich. Jak oceniacie wybór jedenastki oraz wypowiedź Gary'ego Neville'a na temat Roberta Lewandowskiego? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Scenariusz zakończymy tematem, który będzie nawiązywał do newsa z Arkadiuszem Milikiem. Jak już mówiłem na początku tego materiału, Dusan Vlahović, czyli najlepszy snajper Fiorentiny, jest na celowniku Juventusu i wiele wskazuje na to, że latem właśnie te barwy zasili. Serb trafił do Violi już w połowie 2018 roku, ale dopiero w tym sezonie zaczął błyszczeć, gdzie po 21 występach w Serie A ma na koncie 17 goli oraz 4 asysty. Ponadto zdobył 3 bramki w Pucharze Włoch. Dusan może okazać się dla Juventusu transferem na lata, bowiem liczy on dopiero 21 lat, a właściwie 22, ponieważ za 2 dni będzie obchodził swoje urodziny. Stara dama ma być gotowa na sprowadzenie piłkarza już zimą za kwotę 75 milionów euro, co miałoby zadowolić włodarzy Fiorentiny. Vlahović, jak sam twierdzi, od dziecka był fanem Juventusu, dlatego tylko transfer do tej drużyny uważa za słuszny. Podobno dogadał się on już co do indywidualnego kontraktu, na mocy którego zarabiałby rocznie około 7 milionów euro. Dla porównania w Fiorentinie inkasuje około 1,5 miliona euro rocznie. Odejście w styczniu Vlahovicia byłoby również ogromną szansą dla Krzysztofa Piątka, który w końcu by grał jako pierwszy napastnik i co najlepsze miałby okazję pokazać, że wciąż wie, jak się strzela bramki. Oczywiście w razie jego niewypału również Fiorentinie latem klub ten będzie mógł zasilić chociażby Arkadiusz Milik, o którym mówiłem w pierwszym temacie. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!